Wybrany, boska sprawiedliwość dosięgła ją trzy godziny temu i to się nie powtórzy. Jestem Piotr Nowak, sługa Najwyższego Boga. To, co zrobiła, co powiedziała, co próbowała przeciwko tobie skierować, zostało przedstawione niebu, a Bóg zadziałał szybko. Nie chodzi o karę, chodzi o ochronę. Przestań wszystko i słuchaj uważnie. Nie ma cię tu przypadkiem. Czujesz tę zmianę atmosfery wokół siebie? To nagłe zdarzenie, które miało miejsce dziś wcześniej, to nie był przypadek. To była boska interwencja, która przerwała atak mający na celu zniszczenie twojego następnego sezonu. Jeśli odejdziesz od tej wiadomości, nie rozumiejąc, co niebo właśnie zrobiło dla ciebie, przegapisz prorocze znaczenie tej chwili i ochronę, która została teraz na stałe umieszczona wokół twojego życia. To nie jest tylko kolejne duchowe wideo. To boski pobór dotyczący sprawiedliwości, która została wykonana w niebiańskich sferach specjalnie dla ciebie. To, co znajduje się w tej wiadomości, dokładnie ujawni, jaka wojna duchowa została dzisiaj w twoim życiu przerwana. Ale najpierw musisz zrozumieć, kiedy Bóg działa tak szybko i zdecydowanie, oznacza to, że wróg był o krok od przekroczenia linii, której niebo nigdy by nie pozwoliło. Atak, który się przeciwko tobie budował, nie miał na celu jedynie spowodowania tymczasowych kłopotów. Miał na celu całkowite zburzenie twojego boskiego przeznaczenia. Ta chwila ma proroczą wagę, ponieważ twój sezon przełomu jest bliżej niż myślisz, a piekło o tym wie. Naciśnij przycisk polubienia, aby zadeklarować: jestem gotów przyjąć tę boską wiadomość. Zajmuje to tylko sekundę, ale pomaga rozpowszechnić to słowo tysiącom innych wybranych, którzy go teraz potrzebują. Co dziś leży ci na sercu? Zostaw swoją prośbę modlitewną w komentarzach, a następnie poświęć chwilę, aby podnieść kogoś innego słowami zachęty. Kiedy dzielisz się swoją modlitwą, inni będą się za ciebie wstawiać. Kiedy modlisz się za kogoś innego, Bóg działa w sposób, którego nigdy byś sobie nie wyobraził. I do wszystkich członków naszego kanału dziękujemy za wasze ciągłe wsparcie i wiarę. Niech Bóg zwróci wam to w pokoju, zaopatrzeniu i boskiej łasce. Teraz weź powolny oddech przez sekundę, ponieważ to, co czułeś, nie jest nadmiernym myśleniem. To nie twoja wyobraźnia. Kiedy Bóg działa szybko, to nie dlatego, że jest nerwowy lub spieszy się. To dlatego, że czas był precyzyjny.
Było okno, które wróg myślał, że może wykorzystać, otwarcie z powodu wyczerpania, rozproszenia, przeciążenia emocjonalnego i niesienia pytań, na które jeszcze nie dostałeś odpowiedzi. A Bóg zamknął to okno, zanim stało się drzwiami. Oto, czego większość ludzi nie zdaje sobie sprawy, modląc się o ulgę. Atak nie polegał głównie na kradzieży twojego pokoju. Chodziło o uzyskanie twojej zgody. To nie był tylko trudny sezon, który miał cię przez chwilę ranić. Chodziło o to, byś zgodził się z czymś nieprawdziwym na tyle długo, byś własnym wyborem wyszedł z harmonii. Ponieważ wróg wie to, jeśli nie może wziąć siłą, spróbuje przekonać cię, byś oddał to przez zgodę. Dlatego ostatnio wszystko wydawało się takie dziwne. Jakbyś był zmęczony w miejscach, których sen nie leczy. Jakbyś wątpił w decyzje, w które kiedyś byłeś pewien. Jakby jedna myśl ciągle powracała, prawie jak cichy szept w tle. Może się nie uda. Może źle usłyszałeś Boga. Może nie jesteś tym, kim myślałeś, że jesteś. To nie było przypadkowe. To była strategia. Powoli cię wyczerpać, sprawić, byś wątpił w siebie, stępić twoje rozeznanie, a następnie sprawić, byś zaczął nazywać strach mądrością, nazywać wahanie cierpliwością, nazywać unikanie dojrzałością, podczas gdy w rzeczywistości próbujesz tylko nie dać się zranić ponownie. I tak, była z tym powiązana osoba. Nie dlatego, że mamy chodzić i obwiniać ludzi za wszystko, i nie dlatego, że nasza walka jest przeciwko ciału i krwi. Pismo jest jasne w tej kwestii, ale prawdą jest również to, że presja duchowa często przenosi się przez ludzkie sytuacje, zwłaszcza tam, gdzie są nieuleczone rany, nierozwiązana zazdrość, problemy z kontrolą, niepewność lub stare wzorce. Niektórzy ludzie nie atakują cię czymś oczywistym. Przychodzą z jednym zdaniem, małym komentarzem, rozmową sprawdzającą, która jakoś sprawia, że czujesz się mały, zagubiony lub winny. Nawet modlitwą, która nie wydaje się miłością, ale jakoś ma w sobie ostrze. Uśmiechają się, ale cię obserwują, zadają pytania, ale czujesz, jakby zbierali informacje. Udają, że to przypadek, ale możesz wyczuć, że próbują dowiedzieć się, jak myślisz, co planujesz, czego się boisz, czego pragniesz. A ty to czułeś, prawda? Nie mogłeś tego w pełni udowodnić, nie miałeś zgrabnej listy dowodów, ale coś w tobie się cofnęło, twój duch się wzdrygnął. To nie ty jesteś paranoikiem, to rozeznanie próbuje chronić twoją przyszłość. Bóg pozwolił ci zauważyć zmianę, ponieważ przygotowuje cię na to, co dalej. A to, co dalej, nie jest mniejsze, jest większe.
Jest wzrost, większa widoczność, więcej odpowiedzialności, więcej wpływu, więcej drzwi otwierających się, o które nie musiałeś błagać. Rodzaj sezonu, w którym spoglądasz w górę i zdajesz sobie sprawę, chwila, dlaczego to dzieje się tak szybko? A z wzrostem przychodzi kontrola. To po prostu prawda. Kiedy Bóg zaczyna wywyższać życie, rzeczy, które były ukryte wokół tego życia, zaczynają wychodzić na jaw. Nie po to, by cię zawstydzić, nie po to, by cię zawstydzić. Nigdy po to, by cię zawstydzić, ale po to, by cię zabezpieczyć. Dlatego boska sprawiedliwość uderzyła szybko, ponieważ to, co było budowane w tajemnicy, było skierowane na chwilę, w którą zaraz wejdziesz publicznie. Wróg próbował stworzyć historię o tobie, narrację, coś, co zostanie, coś, co sprawi, że będziesz się wahać lub wątpić w siebie właśnie wtedy, gdy potrzebujesz być jasny. Coś, co nałoży ciężar na twój głos, abyś nie mówił z pewnością siebie. Coś, co włoży słabość w twój krok, abyś wszedł w swój przełom, ciągnąc łańcuchy, których nawet nie zdawałeś sobie sprawy, że są wokół ciebie owijane. Ale niebo wkroczyło. I chcę to powiedzieć jasno, bo musisz to usłyszeć, bez wszystkich dodatkowych hałasów. Bóg nie zadziałał, bo jesteś kruchy. Bóg zadziałał, bo jesteś wyznaczony. Istnieją zadania związane z twoim posłuszeństwem, które pobłogosławią ludzi, których nawet jeszcze nie spotkałeś. Są modlitwy, które będziesz odmawiać, które pomogą wydobyć kogoś innego z ciemności. Są zasoby, które Bóg zamierza włożyć w twoje ręce, które nie są tylko po to, byś miał ładne rzeczy, ale by były zaopatrzeniem dla więcej niż tylko twojego własnego domu. I ponieważ twoje powołanie nie jest prywatne, twoja wojna również nie była prywatna. Teraz słuchaj uważnie, bo nie chcę, żebyś źle zrozumiał, co się stało kilka godzin temu. Boska sprawiedliwość nie zawsze jest głośna. To nie zawsze jest jakiś dramatyczny moment, w którym wszyscy klaszczą i widzisz natychmiastowe rezultaty na zewnątrz. Czasem jest cicho, ale nadal stanowczo. Czasem wygląda jak nagłe rozstanie, którego nie planowałeś. Przerwanie, odwołane spotkanie, rozmowa, która nigdy się nie odbywa. Drzwi, które zamykają się, zanim wejdziesz do złego pokoju. Czasem boska sprawiedliwość to Bóg, który pozbawia kogoś dostępu do ciebie. A ty możesz się z tym dziwnie czuć na początku, jakby chwila, Dlaczego to się tak szybko zmieniło? Czasem to Bóg sprawia, że oni nie potrafią się skupić, nie potrafią powiedzieć właściwych słów we właściwym czasie, nie potrafią zrealizować połączenia, na które liczyli. Czasem to Bóg ujawnia ich intencje komuś innemu, aby pułapka zawiodła, zanim jeszcze się zamknie. Pomyśl o tym, jak Bóg działa w Piśmie Świętym. W księdze Estery Haman zbudował szubienicę dla Mardocheusza. Myślał, że przygotowuje publiczne zakończenie. Myślał, że tworzy scenę, w której Mardocheusz zostanie upokorzony i usunięty, ale tak naprawdę budował dowody. Nie zdawał sobie sprawy, że Bóg zamieni to, co miało być zniszczeniem, w pokaz sprawiedliwości i odwrócenia. Tak czasami działa Bóg. Wróg myśli, że cię zastawia, a tak naprawdę zastawia sam siebie. Niebo dokumentuje motywy, ujawnia plany i przygotowuje odwrócenie. A jeśli twój umysł próbuje powiedzieć, ale dlaczego Bóg by mnie tak chronił? Nie jestem doskonały. Nie zrobiłem wszystkiego dobrze. Pozwól mi zdjąć ten ciężar z ciebie teraz. Ochrona to nie wypłata. To nie coś, co zarabiasz jak pensję. To przymierze. Kiedy należysz do Boga, nie jesteś tylko jednostką pływającą i próbującą przetrwać życie. Jesteś Jego, jesteś terytorium, a Bóg broni tego, co do Niego należy. Ale oto część, która cię w dobry sposób wyzwie. Boska ochrona nie zastępuje duchowej odpowiedzialności. Bóg dzisiaj zatrzymał atak, tak, ale zaprasza cię również do rozwoju w pewnych obszarach, abyś jutro nie otworzył tych samych drzwi. Ponieważ niektórzy z nas, i celowo mówię nas, ciągle modlą się: Boże, usuń moich wrogów, podczas gdy my ciągle dajemy ludziom dostęp. Ciągle prosimy Boga o wybawienie, podczas gdy ciągle odpowiadamy na telefony w późnych godzinach nocnych, które nas wyczerpują. Ciągle prosimy Boga o jasność, podczas gdy ciągle podsycamy zamieszanie małymi kompromisami, małymi półprawdami, małymi może to nie jest takie poważne, małymi zajmę się tym później. Zróbmy więc to praktyczne i prorocze jednocześnie. Nie niejasne, nie skomplikowane, prawdziwe. Po pierwsze, zerwij umowę z kłamstwem, że jesteś za dużo lub za mało. To kłamstwo jest jednym z ulubionych wroga, ponieważ działa w obie strony. Jeśli może sprawić, że poczujesz się za dużo, będziesz się kurczyć, łagodzić i przepraszać za swoją obecność.
Jeśli może sprawić, że poczujesz się za mało, będziesz przepracowywać, nadmiernie tłumaczyć, nadmiernie dawać i ciągle próbować udowodnić, że zasługujesz na to, co Bóg już ci obiecał. Ale twoja tożsamość nie jest znaleziona w tym, jak reagujesz na ludzi. Twoja tożsamość jest znaleziona w tym, do czego Bóg cię powołał. Gideon spojrzał na siebie i powiedział w zasadzie: jestem najmniejszy, moja rodzina jest mała, kimże ja jestem, żeby to robić? Ale niebo nazwało go potężnym. Jeśli Bóg nazywa cię wybranym, nie możesz siebie zdegradować, bo czyjeś słowa były ostre, albo dlatego, że ktoś traktował cię, jakbyś był do zastąpienia. I pozwól mi połączyć to z codziennym życiem. Pokazuje się to, gdy wchodzisz do pokoju i natychmiast zaczynasz skanować twarze, aby zobaczyć, czy jesteś zaakceptowany. Pokazuje się to, gdy odtwarzasz rozmowę w głowie dziesięć razy, bo martwisz się, że zabrzmiałeś źle. Pokazuje się to, gdy zaczynasz edytować swoje powołanie, aby było wygodniejsze dla ludzi, którzy nigdy nie zostali wyznaczeni, aby je z tobą nieśli. Zerwij umowę z tym kłamstwem. A oto coś, co musisz rozpoznać, ponieważ jest to subtelne. Jednym z nawyków, które dają duchowym atakującym miejsce do lądowania, jest to, co większość ludzi nazywa byciem miłym, ale tak naprawdę jest to strach ubrany w uprzejme ubrania. To rodzaj miłości, która nie potrafi powiedzieć nie. Rodzaj miłości, który nadmiernie angażuje się. Rodzaj miłości, który nadal pozwala ludziom przekraczać linię, bo nie chcesz wyglądać na złego. To nie jest życzliwość. To strach przed odrzuceniem. Bóg nie wzywa cię do bycia niegrzecznym. Wzywa cię do bycia jasnym. Po drugie, nazwij wzorzec, nie osobę. Osoba może się zmienić, ale wzorzec jest zazwyczaj wskaźnikiem. Czy to oskarżenie? Jakbyś ciągle czuł się, jakbyś był na procesie wobec nich? Czy to zazdrość przebrana za żarty? Czy to kontrola, gdzie oni zawsze muszą mieć zdanie, zawsze muszą zarządzać twoimi decyzjami? Czy to uwodzenie, nie zawsze romantyczne, czasem to emocjonalne uwodzenie, gdzie wciągają cię w więzi i wyznania, które nie czują się bezpiecznie? Czy to ciągły kryzys, gdzie zajmują cię tak bardzo ratowaniem ich, że nigdy nie masz czasu ani energii na budowanie tego, co Bóg kazał ci Budować. Tak było z Nehemiaszem. Nie zaatakowali go najpierw mieczami. Przyszli z zaproszeniami. Chodź, spotkajmy się. Brzmi niewinnie, brzmi dojrzale, brzmi, jakby chcieli tylko porozmawiać. Ale Nehemiasz rozpoznał, że to pułapka, by ściągnąć go z muru. I powiedział, wykonuję wielkie dzieło i nie mogę zejść. Nie musisz nienawidzić ludzi, nie musisz zaczynać dramatu, po prostu musisz rozpoznać zaproszenie. Niektóre spotkania nie są ofertami pokoju, są rozproszeniami. Po trzecie, oczyść swoją atmosferę. I nie mam na myśli w straszny sposób. Mam na myśli zwrócenie uwagi na to, co trzymasz wokół siebie, ponieważ kształtuje cię to bardziej niż myślisz. Niektórzy z was nosili wiadomości, które powinniście byli usunąć. Zrzuty ekranu, stare nagrania głosowe, wiadomości, które ciągle otwierają ranę emocjonalną. Niektórzy z was mają listy odtwarzania, które utrzymują was w gniewie, pożądaniu, smutku lub goryczy. Niektórzy z was nadal oglądają treści, które was irytują, sprawiają, że porównujesz się, sprawiają, że czujesz się, jakby Bóg o tobie zapomniał. I nawet nie zdajesz sobie sprawy, że twój duch żył w ciągłym hałasie. Kiedy Elizeusz chciał usłyszeć Boga jasno, poprosił o minstrel, aby zmienił atmosferę. Jest to w drugiej Księdze Królewskiej trzeci. Środowisko ma znaczenie. Twój umysł jest ołtarzem. To, co na nim kładziesz, ma znaczenie. Usuń więc to, co wzbudza zamieszanie i poproś Ducha Świętego o przywrócenie pokoju. Nie tylko jako uczucia, którego masz nadzieję doświadczyć, ale jako granicy, której bronisz. I pozwól mi dodać, bo tego potrzebujesz. Istnieje różnica między rozeznaniem a podejrzliwością. Rozeznanie jest spokojne, jasne i zakotwiczone. Zauważa owoc, zwraca uwagę, nie panikuje. Podejrzliwość jest niespokojna i spiralami. Zakłada najgorsze o wszystkich i utrzymuje cię w strachu. Rozeznanie chroni cię. Podejrzliwość trzyma cię w pułapce. Proś Boga o rozeznanie i proś Go o uzdrowienie części ciebie, która oczekuje zdrady wszędzie, gdzie się zwrócisz. Po czwarte, przestań ogłaszać swój następny sezon ludziom, którzy świętowali twoją ostatnią porażkę. To może zaboleć, ale cię uratuje. Józef opowiedział swój sen swoim braciom, a oni już byli nim zagrożeni.
Wykorzystali informacje jako paliwo. Nie każdy zasługuje na plan. Niektórzy ludzie zadają pytania, bo się martwią. Inni ludzie zadają pytania, bo próbują cię przewidzieć, skopiować, sabotować lub potajemnie ci kibicować, uśmiechając się w twarz. Tu uczysz się mądrości, nie stając się tajemniczym z powodu strachu. Nie chodzi o bycie tajemniczym. Chodzi o bycie odpowiedzialnym. Jezus nie mówił każdemu wszystkiego, mówił w przypowieściach z powodu. Pewne rzeczy są święte i potrzebują odpowiedniego pojemnika. Piąte, wybacz, ale nie przywiązuj ponownie. Przebaczenie jest sposobem na uwolnienie się od trucizny. To nie jest umowa, która mówi, że druga osoba ponownie otrzymuje nieograniczony do ciebie dostęp. Jezus wybaczył, ale Pismo mówi również, że nie powierzał się wszystkim, ponieważ wiedział, co jest w ludziach. Jest to w Ew. Jana dwa, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć. Niektórzy z was myślą, że dojrzałość oznacza otwieranie drzwi bez względu na wszystko. Nie. Czasem dojrzałość wygląda jak zamykanie bramy i nie dawanie długiego wyjaśnienia komuś, kto skorzystał z twoich otwartych ran. Porozmawiajmy też o czymś, co trzyma wielu wybranych w miejscu. Podrobiona współczucie. Czuje się święte, bo troszczysz się, jesteś cierpliwy, rozumiesz, dajesz łaskę. Ale czasem to, co nazywasz współczuciem, jest tak naprawdę unikaniem dyskomfortu granic. To ty ratujesz ludzi, aby nie musieć stawić czoła byciu nielubianym. Prawdziwe współczucie nie wymaga od ciebie pozostawania w cyklach. Możesz kochać kogoś i nadal mówić, to nie jest dla mnie zdrowe i wycofuję się. Szóste. Pokutuj w miejscach, w których tolerowałeś to, przed czym Bóg cię ostrzegał. I chcę, żebyś usłyszał ton. Pokuta to nie wstyd. Pokuta to zgodność. To ty mówisz, Boże, masz rację, wracam do porządku. Saul stracił królestwo nie dlatego, że został zaatakowany, ale dlatego, że zachował to, co Bóg kazał mu usunąć. Oszczędził to, z czym Bóg kazał mu sobie poradzić. Niektórzy z was oszczędzali rzeczy, przed którymi Bóg was ostrzegał. Stare nawyki, ukryte umowy, niezdrowe więzi, tajne kompromisy. I nazywaliście to łaską. Ale łaska nie tylko cię okrywa, ona cię uczy. Tytusa dwa mówi, że łaska uczy nas odmawiać bezbożności.
Łaska umacnia posłuszeństwo. Jeśli Bóg położył na czymś swój palec, nie kłóć się z Nim, zgódź się z Nim. Tam jest wolność. Siódme. Odbuduj rozeznanie, wracając do słowa, gdy jesteś emocjonalny. Wróg kocha mówić, gdy jesteś głodny, zmęczony, samotny, obrażony lub czujesz się odrzucony. Dlatego Jezus odpowiedział na pokusę pismem, nie debatą, nie długim wyjaśnieniem, prawdą. Jest napisane. Jeśli sięgasz po Boga tylko wtedy, gdy czujesz się duchowy, będziesz bezbronny, gdy poczujesz się ludzki. Bądź więc szczery ze sobą. Jaki jest twój słaby moment? Późno w nocy, po konflikcie? Kiedy czujesz się zignorowany? Kiedy czujesz, że zostajesz w tyle w życiu? Tam zazwyczaj wróg próbuje rozpocząć rozmowę w twoim umyśle, a słowo ją przerywa. Nawet jeśli wszystko, co możesz zrobić, to przeczytać psalm na głos. Nawet jeśli wszystko, co możesz zrobić, to wyszeptać jeden werset. Prawda jest bronią. Ósme. Poproś Boga o oko stróża nad twoimi relacjami. Nie każdy, kto cię chwali, jest dla ciebie. I nie każdy, kto cię koryguje, jest przeciwko tobie. Dawid miał Jonatana, ale miał też Saula. Paweł miał Tymoteusza, ale miał też Aleksandra Złotnika. Różnica nie polega na charyzmie. Różnica polega na owocu w czasie. Zwróć uwagę na to, kto irytuje się, gdy stajesz się posłuszny. Zwróć uwagę na to, kto staje się zimny, gdy zaczynasz się leczyć. Zwróć uwagę na to, kto potrzebuje, abyś był złamany, aby poczuć się potrzebny. Zwróć uwagę na to, kto pojawia się tylko wtedy, gdy czegoś chce. Zwróć uwagę na to, kto znika, gdy przestajesz nadmiernie dawać. Wzorce głoszą. Owoc mówi prawdę. Dziewiąte. Zacznij błogosławić tam, gdzie byłeś przeklęty, ale rób to z dystansu, z granicami. To jest wojna wyższego poziomu. To nie ty jesteś fałszywy. To ty odmawiasz kształtowania się przez to, co próbowało cię kształtować. Kiedy Dawid oszczędził Saula w jaskini, nie była to słabość. To była władza. Odmówił stania się podobnym do ducha, który go ścigał. Niektórzy z was wygrają po prostu nie odzwierciedlając tego, co was zaatakowało. Nie oddacie zniewagi zniewagą, nie oddacie manipulacji manipulacją, pozostaniecie czyści, a Bóg zajmie się bitwami, których nigdy nie mieliście walczyć własnymi rękami. Teraz dochodzimy do nieoczekiwanej części, ponieważ tutaj wychodzi korzeń.
Dziesiąte. Przyznaj, że część wojny żywiła się twoją potrzebą bycia zrozumianym. To delikatne, ale ważne. Próbowałeś tłumaczyć się ludziom, którzy są zobowiązani do niezrozumienia cię, a każde wyjaśnienie kosztowało cię pokój. To jak wlewanie wody do wiadra z dziurami. Ciągle lejesz, mając nadzieję, że tym razem utrzyma, mając nadzieję, że tym razem w końcu zrozumieją. I nigdy się to nie zdarza. Jezus stał w milczeniu przed oskarżeniami w pewnych momentach nie dlatego, że nie miał obrony, ale dlatego, że odmówił rzucania pereł tam, gdzie nie miały być przyjęte. Twój pokój nie jest utrzymywany przez bycie zrozumianym. Twój pokój jest utrzymywany przez bycie prowadzonym. W momencie, gdy przestajesz potrzebować ich zgody, usuwasz ich wpływ. Jedenaste. Rozpoznaj, że niektóre opóźnienia, które nazywałeś atakiem, były w rzeczywistości miłosierdziem Boga. Może cię to wyzwać, ale usiądź z tym szczerze. Nie każde zamknięte drzwi były dziełem diabła. Niektóre zamknięte drzwi były tym, że Bóg zapobiegł twojemu wejściu do czegoś, czego nie byłeś gotów zarządzać. Izrael zażądał króla, a to, czego zażądał, stało się ciężarem. Niektórzy z was błagali o coś w złym sezonie, a Bóg powiedział nie, nie po to, by was ukarać, ale by was ochronić. A kiedy wróg próbował wykorzystać twoje rozczarowanie, kiedy próbował użyć tego nie lub tego jeszcze nie, by uczynić cię zgorzkniałym, impulsywnym lub beznadziejnym, Bóg dzisiaj wykonał sprawiedliwość, aby uchronić cię przed podejmowaniem trwałych decyzji opartych na tymczasowych emocjach. To jest miłość, to jest ochrona. Dwunaste. Wejdź w swój następny sezon, nie ciągnąc wczorajszego sądu do jutrzejszego powołania. Tutaj wielu ludzi się zatrzymuje. Ciągle odtwarzają to, co zrobiono, co powiedziano, kto ich zranił, kto patrzył, jak upadli, kto ich nie obronił, kto ich źle przedstawił. I to jest wyczerpujące. Ale Bóg nie tylko wybawia cię od wroga. On również uwalnia cię od tożsamości, która uformowała się w bólu. Czasem największą rzeczą, którą Bóg łamie, nie jest sam atak, ale interpretacja, którą potem nosiłeś. Chyba nie jestem bezpieczny. Chyba nikomu nie mogę ufać. Chyba nie powinienem próbować ponownie. Pan nie tylko usuwa ataki, On usuwa błędne wnioski. On przepisuje to, co myślałeś, że oznacza ta historia. Oto, co robisz teraz, zanim przewiniesz, zanim zaśniesz, zanim twój umysł zacznie znów szaleć i będziesz odtwarzał wszystko. Połóż rękę na sercu i wyszeptaj to z autorytetem, nie z desperacją. Ojcze, dziękuję za ochronę mnie.
Wyrzekam się każdego kłamstwa wypowiedzianego nad moim imieniem. Anuluję każde zadanie uformowane przeciwko mojemu przeznaczeniu. Uwalniam każdego, z kim próbowałem walczyć własną siłą i oddaję tę sprawę w Twoje ręce. Naucz mnie rozeznania bez strachu, granic bez poczucia winy i posłuszeństwa bez opóźnień. Przyjmuję okrycie, które ustanowiłeś dzisiaj i wchodzę w mój następny sezon czysty, jasny i niekompromisowy. A dziś wieczorem, zanim pójdziesz spać, módl się w prosty sposób. Uwalniam cały strach. Uwalniam wszelką wątpliwość. Wchodzę w moje boskie przeznaczenie i ufam, że mój cud jest już w drodze. Jeśli ta wiadomość trafiła do ciebie w dokładnie odpowiednim momencie, napisz „Otrzymuję boską ochronę” w komentarzach i podziel się jedną krótką prośbą modlitewną, tylko jednym zdaniem. Następnie przeczytaj prośbę kogoś innego i módl się za niego. A jeśli znasz kogoś innego, kto zmaga się z cichą presją, cichą wojną, psychicznym wyczerpaniem, zamieszaniem, które nie odpowiada temu, kim naprawdę jest, wyślij mu to. Ponieważ to, co Bóg właśnie zrobił dla ciebie, On w pełni potrafi i chce zrobić również dla nich. Jeśli to do ciebie przemówiło, nie odchodź od tego. Odpowiedz na to. Zostań członkiem, pomóż przenieść tę wiadomość dalej lub zostaw super podziękowanie. Każdy akt wsparcia pomaga temu słowu dotrzeć do następnej duszy, która go potrzebuje.